Dzień dobry, jestem Jakub Koronowski, Akademia Kancelarii Pomocy Dłużnikom i dzisiaj sobie porozmawiamy, czym różni się upadłość od oddłużania. W mediach mnóstwo jest specjalistów oczywiście i mnóstwo jest informacji odnośnie tego, że upadłość konsumencka to jest najlepsze, co absolutnie można zrobić, jeśli ma się zadłużenie. Oczywiście tak nie jest. I samo to, że tak często, tak wielu ludzi mówi, że to jest jedyne wyjście z długów, albo że to jest najlepsze możliwe wyjście z długów, to oznacza, że już dawno takie osoby nie powinniście słuchać. Zacznijmy od tego, jakie plusy ma upadłość konsumencka. Możliwość umorzenia długu. Koniec z nękającym komornikiem. Są też minusy, takie jak to, że postępowanie często potrafi trwać nawet kilka lat. Pojawi się wpis w rejestrze dłużników. No i trzeba się liczyć z tym, że jeśli posiadałeś jakiś majątek przed upadłością konsumencką, to prawdopodobnie go stracisz. Tego często specjaliści mówią, że upadłość konsumencka jest dobra, ale dla ludzi bez majątku. A jakie są plusy oddłużania? Po pierwsze, oddłużanie jest również dla ludzi z majątkiem, jeśli ktoś ma nieruchomość, samochód i tak dalej. Po drugie, zazwyczaj ten proces jest szybszy niż ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Jest bardziej elastyczniejszym podejściem do klienta. Minusem jest niestety to, że w zależności trochę od tego, na jakiego sędziego trafimy, taki może być wyrok. Podsumowując, upadłość konsumencka jest raczej skierowana do ludzi, którzy nie mają majątku, nie mają samochodu, mieszkań, jakiejś ziemi i tak dalej. Dlatego jeśli, dlatego jeśli już rozmyślasz o upadłości konsumenckiej, to raczej w przypadku, kiedy nasze długi przekraczają trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych. Upadłość jest też niemalże ostatecznym rozwiązaniem, dlatego warto przed nią spróbować innych rozwiązań, takich jak oddłużanie. Oddłużanie jest bardziej elastyczne, jest bardziej dostosowane do Twojej indywidualnej sytuacji. No i przede wszystkim w ramach oddłużenia nie tracisz majątku. I zacząć możesz już od niższych kwot, na przykład od siedmiu do ośmiu tysięcy złotych. Nie słuchaj pseudospecjalistów, którzy będą oferowali Ci magiczny lek, jakim jest upadłość konsumencka. Tylko pierw skonsultuj się ze specjalistą.